Siemka, witam. Niedziela wieczorem. Niestety nie mogłem wcześniej nagrać, więc nagrywam w niedzielę wieczorem. Filmik ukaże się w poniedziałek, najprawdopodobniej po południu. Wielkie dzięki i pozdrawiam kanał Hodowla Gołębi Ozdobnych Aleksandra. Dzięki za nominację. Teraz ja opowiem, jak u mnie się to zaczęło, co i jak, gdzie i kiedy. Gołąbki sobie teraz jedzą. Karmienie po 17. Dzisiaj trochę później, więc już głodne. Po szczepieniu. Jeszcze tak powiem parę słów, co tutaj się dzieje, bo tu mamy równy tydzień po szczepieniu. Tutaj samczyki, jak widzicie, wszystkie, o, wszystkie chcą jeść, tak. Ten dopiero wefrunął, więc, ale wszystkie, tylko samiczki, dwie mi. O, no, teraz się spłoszyły, ale tamtą widynkę trochę powikłało po szczepieniu i chyba tyle. I tą jedną jeszcze widynkę, ona też taka przykulona stoi, ale już po probiotyku, o ta co się właśnie tam kręci, ale już po probiotyku już jest coraz lepiej. Dzisiaj dostały po tych szczepionkach i po tych wszystkich wzmocnieniach na nerki i wątrobę. Będą piły to przez 2 dni. Więc tak. No dobra, zaczynamy moją historię. Od czego tu zacząć? No ja gołąbki ogólnie od zawsze lubiłem, kochałem ptaki wszelkiego rodzaju. No a mieszkaliśmy kiedyś u dziadków, więc nie było mowy, że w ogóle będę miał. Dziadek miał, mój dziadek mieszkał naprzeciwko mnie i miał zawsze gołębie pocztowe, ładne gołębie pocztowe. No i drugi mój dziadek też miał gołębie pocztowe, trochę garłacze. I powiem szczerze, że tak u nich przebywałem dużo. No i tak za tymi gołębiami latałem. Ja u siebie nie mogłem hodować, nie było miejsca. W końcu namówiłem tatę, nie wiem kiedy to był, mogłem być już 6. klasa podstawówki albo zaczynałem gimnazjum. Namówiłem tatę za tym gołębnikiem, co teraz tutaj jesteśmy. Postawiliśmy gołębnik też drewniany na posadzce betonowej i tam były gołębie przeróżne, loki, mewki orientalne, garłacze czeskie, siodłate, garłacze pomorskie, no przeróżne, perukarze, turkoty bucharskie. Tam były przeróżne ptaki. No ale ja byłem młody, nie wiedziałem jeszcze jak to hodować, wszystko by człowiek chciał, wszystko się podobało, tylko mało wiedzy.
A że nasze hobby jest jakie jest, za bardzo też nikt nie chce <laughs> pomagać, a jak pomagają albo coś podpowiadają, to zazwyczaj jeszcze źle, żebyś tylko ty nie miał, żebyś kupił od nich albo żeby tobie ty nie miał i bo jak oni nie mają takich ładnych. No i oczywiście było tak, że chyba były te gołębie 3 czy 4 lata. I w sumie tylko tak najlepiej wtedy udało się wychować kapucyny, loczki, a no i kapucyny były, staroholenderskie tigry. Kapucyny, loczki udało się chować. I jeszcze tam były jakieś, a i pawiki starego typu były. Były popielate pawiki starego typu, takie płowe. No i tylko w sumie to się lęgło. Tata zawsze lubił, kochał garłacze, więc z tymi garłaczami mu nie wychodziło. No i stwierdziliśmy, że likwidujemy gołębie po 4 latach. Zlikwidowaliśmy gołębie i kupiliśmy kury. Kochiny miniatury i wajdoty miniaturowe łuskowane, ciemne. No i były te kury chyba też ze 2 czy 3 lata. I w końcu trafiłem na taki kontakt takiego starszego, fajnego pana, z którym miałem kontakt jeszcze do niedawna, teraz się urwał, nie wiem co się tam stało. Ale trafiłem na kontakt spod Poznania. Pan również się nazywał Paweł i miał piękne kariery. On wystawiał za granicami na różnych wystawach kariery, miał przeróżne barwy tych karierów, miał naprawdę fajne ptaszki. No i porozmawiałem trochę z nim przez telefon i kupiłem kilka sztuk tych karierów od niego. Pamiętam, że były kariery białe, były kariery czarne, czerwone i po tych czerwonych później miałem żółte. No i tymi karierami tutaj miałem w ogóle inny taki gołębnik. Przed samym nagrywaniem, przed postawieniem tego gołębnika tutaj rozwaliliśmy tam ten gołębnik, bo był trochę nieładny. I tam właśnie były kariery. No powiem szczerze, że te kariery też się lęgły. Później miałem stargardzkie pulsujące do tych karierów dołożyliśmy. I no fajnie to wyglądało. Tu kariery wysokie, fajne, fajne narośla. Tu stargardzki pulsujący, trochę drobniejszy. Fajnie, podobało mi się to. No ale oczywiście później poszedłem do pracy, w której no nie mogłem za bardzo poświęcać czasu tym gołębiom. No i tutaj już mama nie chciała też chodzić, bo kiedyś mi mama pomagała trochę przy gołębiach, jak mnie nie było w domu, albo jak nie miałem czasu. No więc zlikwidowałem te gołębie i znów kupiłem kury ozdobne, więc miałem kochiny miniaturowe żółte i czerwone.
Sorry, sorry, trochę zadrży. No i były te kochiny też ze 2 lata. Ze 2 lata. Później dokupiłem znowu kochinów niebieskich. No to były dość dobrej klasy te kochiny, ale ciężko było coś się dochować, jakichś kurczaków po nich. No jak zwykle pewnie ktoś sprzedał starsze kury wadliwe i dlatego. No ale młody człowiek zadowolony, fajnie, okej. No i później miałem kupca na te kurki. Też, że człowiek był młody, latał po dyskotekach, po takich różnych imprezach i ten. No nie było czasu, nie chciało się. Okej. Kurki sprzedane, od gołębi było przerwy chyba ze 2 lata, jak żeby was nie oszukać. No i tutaj postawiłem ten gołębnik razem z tatą, postawiłem tamten gołębnik, który jest teraz przerobiony na kurnik i zacząłem hodować. No tu miałem na początku garłacze z Norwich i orzełki belgijskie. Jak na początkowych filmach możecie zobaczyć, przepiórki tu latały i było wszystko fajnie. Tylko że nowa praca i tak naprawdę dużo zajęć. Ja jeżdżę również po Polsce na wystawy z psami, więc czasem mi nie było 3 dni, czasem mi nie było 2 dni lub na całe dnie jeździliśmy. No i nie było czasu pilnować tych jajek, podkładać, przekładać, bo tu obok, jak pamiętacie, jeszcze był ten stary gołębnik z pocztowymi. Nie było jak tego pilnować, więc zrezygnowałem z orzełków. Orzełki miałem bodajże 3 sezony. Ładne już ptaki były, ale no mówię, ani nie miałem jak podkładać od orzełków, ani nie miałem jak podkładać od garłaczy z Norwich, więc postanowiłem, kolega mnie namówił z pracy na wywrotki wschodniopruskie. I wywrotki wschodniopruskie są do dziś. Widyny mi się podobały zawsze. Kiedyś tata mój miał żółte, bardzo ładne. Ale tata jest za granicą, więc też to musieliśmy sprzedać. On już nie mógł trzymać, hodować. A ja jak to ja, wtedy byłem za młody. Nie chciało się może też latać przy tym trochę. Więc tamte motyle widyny zostały sprzedane i tutaj teraz mówię. Kupiłem właśnie od kolegi te wywrotki. Później poznałem z dwóch fajnych kolegów, Darka i Mateusza, których serdecznie pozdrawiam. Oni trochę mi wyjaśnili, o co chodzi z tymi wywrotkami. I wywrotki są właśnie do dziś.
I chyba będą zawsze, bo to są bardzo fajne i piękne gołębie. Widynki jak widynki, zawsze mi się podobały. Czarne akurat i są czarne. Zobaczymy, co dalej. No i w tym roku dokupiłem dwie pary winerów łapciatych, białych całych. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi winerkami. Też myślę, że od dobrego ziomka kupiłem, więc też myślę, że coś z tego będzie. No i co? To moja cała historia, no. Nie jest za długa, nie jest za krótka, taka w sam raz opowiedziana. Więc no tak to jest. Ptaki też dużo nauczyłem się z filmików od ludzi, którzy naprawdę fajnie opowiadają i coś sensownego opowiadają. No powiem szczerze, że z kim by nie rozmawiał, to nikt nie chce nic za bardzo podpowiadać. Powie ogólnikowo, co i jak. Ja rozumiem, że każdy powinien robić po swojemu, no ale no nie wiem, troszkę powinni pomagać starsi hodowcy młodym, tym bardziej, że tych młodych hodowców nie ma coraz więcej, tylko wręcz przeciwnie, to hobby zaczyna ginąć. Nie dość, że wszystkie specyfiki do gołębi są coraz droższe, może teraz trochę stanęły w miejscu, ale coraz droższe, karmy też coraz droższe, więc powiem szczerze, że powinniśmy sobie pomagać. Jeśli młodzi hodowcy chcą od starszych trochę pomocy, to powinni pomagać. Przepraszam, zaraz się włączę. No jestem znów, więc mówię, powinni pomagać sobie ludzie i wtedy będzie więcej takich zapaleńców jak my do hodowli gołębi ozdobnych, pocztowych i przeróżnych drobnej egzotyki. Dobra, to taka moja historia. Ja bym chciał wysłuchać też historii Dawida, więc nominuję kanał Dawid, który hoduje pawiki starego typu. Nominuję Ciebie, Dawid. Opowiedz swoją historię, jak zaczęła się Twoja przygoda z gołębiami, dlaczego tak. Chętnie bym posłuchał. I co, pozdrawiam nowych subskrybentów. Pozdrawiam nowych subskrybentów, dzięki za komentarze, dzięki za łapki w górę pod filmikami, super, fajnie, fajnie, jakieś aktywności są pod tymi filmikami. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam i życzę spokojnego i udanego tygodnia. Trzymajcie się wszyscy. Do usłyszenia. Cześć!